Hej, cześć, z tej strony Miłosz z Finance Flow i chciałbym Ci dzisiaj opowiedzieć trochę o Metaverse, co to właściwie jest, czego możemy się spodziewać jako uczestnicy rynku, jako po prostu ludzie, ale też jako inwestorzy, jak to prawdopodobnie będzie się kształtować na przestrzeni najbliższych, najbliższych lat. No i oczywiście jak będzie się na tym zarabiało. Zanim zaczniemy, jak zawsze zapraszam Cię do naszej społeczności mailingowej Finance Flow. Możesz zapisać się na stronie finance flow kropka email, gdzie przekazuję naprawdę masę wiedzy, ty po prostu subskrybujesz, dostajesz, dostajesz na maila co tydzień masę wiedzy z rynków finansowych, co się działo, w co można inwestować, w co lepiej może nie i jak właściwie można fajnie, fajnie sobie inwestować. Także nie przedłużając, jedziemy. Termin metaverse rozprzestrzenił się naprawdę błyskawicznie we wszelkich takich dyskusjach medialnych, stronach internetowych i tak dalej, kiedy to właśnie dyrektor generalny Facebooka, czyli Mark Zuckerberg, powiedział jeszcze tego lata, że jego wizja przyszłości firmy opiera się na staniu się taką firmą metaverse i dorzucił do, do tego kotła medialnego właśnie jeszcze więcej, kiedy to około dwa tygodnie temu zmienił nazwę firmy macierzystej na Meta Platforms. I warto w ogóle wspomnieć, że sam termin metaverse nie jest też niczym nowym tak naprawdę, bo wywodzi się z powieści science fiction z początku lat dziewięćdziesiątych i w, w tej powieści Neila Stephensona Snow Crash reprezentował wirtualną taką miejską nieruchomość, którą ludzie mogli posiadać, wirtualnie po niej się przemieszczać, podróżować właśnie, spotykać innych użytkowników. No i generalnie w, w, na bardzo różne sposoby mogli angażować się w takie życiowe, codzienne czynności czy, czy takie fantazje. I w samej swojej istocie ten termin reprezentuje taką wspólną przestrzeń wirtualną, która istnieje cały czas, nieprzerwanie w internecie i która przekazuje te wszystkie informacje, interakcje w takiej trójwymiarowej, e, wciągającej wirtualnej rzeczywistości. E, zamiast, zamiast właśnie takiego tradycyjnego oglądania po prostu ekranu, na przykład monitora, tak? Czyli na przykład wyobraź sobie V R, tylko że zamiast poruszać się po takim własnym świecie, tym rzeczywistym, znajdujesz się w takiej bardzo dużej, e, wspólnej przestrzeni. Mm, no dokładnie tak jak na przykład działa sam internet, który łączy, e, jedną, e, wszystkie, wszystkie sieci w taką jedną złożoną przestrzeń.
I moim zdaniem warto też pamiętać o tym, że nie mamy tutaj takiej sztywnej definicji metaverse, która byłaby tak szeroko akceptowalna. I myślę, że takie ostateczne granice, które będą kształtowane właśnie odnośnie tego terminu, to one będą zależne przede wszystkim od firm, które najwięcej będą w metaverse inwestować. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do Facebooka. Zmiana nazwy właśnie Facebooka na Meta Platforms myślę, że też podkreśla powagę całej tej sytuacji, jeżeli chodzi o, o to przejmowanie tej, tej koncepcji własności. I w lipcowym zestawieniu wyników firmy Zuckerberg opisał właśnie metaverse jako takie wirtualne środowisko, w którym przede wszystkim jest się, jest się w nim po prostu obecnym, zamiast takiego tradycyjnego oglądania wydarzeń jak widz, czyli że jesteśmy uczestnikami a konkretnych wydarzeń, interakcji, a nie tylko je oglądamy. I Meta skupia się na takiej wczesnej demonstracji produktów za, za Oculusem, którego zakupiła w dwa tysiące czternastym i w szczególności właśnie za bardzo dobrze przyjętym zestawem V R Oculus Quest dwa i w sierpniu tego roku wprowadzono Horizon Workrooms, które miało być takim rozwiązaniem do, dla takich zdalnych spotkań, które opierały się na technologii Quest dwa, żeby realizować bardziej takie naturalne te spotkania wirtualne niż rozmowy wideo, właśnie wykorzystując takie śledzenie biurka, klawiatury, śledzenie dłoni, dźwięk przestrzenny i awatory Oculus, czyli że to wszystko miało naśladować to, co się dzieje na przykład na naszym biurku, co robimy z rękami, jakąś gestykulacją, tak jak ja teraz macham rękami i tym podobne. Natomiast teraz Horizon właśnie będzie taką marką, pod którą Meta tworzy właśnie te wciągające doświadczenia społecznościowe, które kiedyś należały do Oculusa. I Horizon będzie, zresztą tak jak mówił Zuckerberg, Horizon będzie platformą społecznościową, którą właśnie obecnie budują, żeby ludzie mogli nawiązywać relacje w Metaverse. I Zuckerberg mówił też, że dom, który służy jako punkt wyjścia, kiedy użytkownicy Quest dwa wejdą do właśnie kosmosu, zmieni się z Home na Horizon Home, podczas gdy Horizon Worlds wyjdzie poza dom i biuro, aby oferować aplikacje czy ta, takie jak na przykład wirtualne koncerty, czy jakieś na przykład afterparty, tak? I warto też wspomnieć, że jest pewna doza scepty- sceptycyzmu, jeżeli o to chodzi, bo Część osób nie uważa tego wcale za rewolucyjne podejście, bo, bo uważają, że trwa to już od jakiegoś czasu i ja się z tym zgadzam i myślę, że najlepszym, takim naj, najlepiej rozwiniętym przykładem w ogóle obecności met- metaversu w, już tu i teraz są, jest właśnie branża gier wideo. I teraz chciałbym właśnie do tego przejść. No właśnie, i takie wirtualne przestrzenie, w których rzeczywiści użytkownicy mogliby się gromadzić, używać jakichś takich symbolicznych reprezentacji, czyli właśnie no, awatarów, są tak naprawdę bardzo stare i właściwie to tak stare jak cała sieć W W W z połowy lat dziewięćdziesiątych, kiedy pojawiały się takie miejsca jak Alpha World, Alpha World czy Second Life, które właśnie pozwalałyby użytkownikom na wchodzenie w takie, w takie życiowe y, interakcje. I właśnie stale, stale rozwijająca się y, branża gier wideo mm, pozornie tak co, co, co kilka miesięcy wprowadza do, do swoich gier coraz bardziej realistyczne odwzorowania fizyki trzy D, co też jest bardzo ważne. A po drodze też wykroiły właśnie cały taki segment rynku rozrywki premium. I jak powiedział dyrektor generalny Take-Two Interactive Software, jesteśmy prawdopodobnie największą firmą Metaverse na świecie. I Strauss Zelnick, właśnie ten dyrektor Take-Two Interactive, Nasdaq T T W O, no właśnie niezbyt zgadza się z tą wizją Zuckerberga, bo mówi też, że jest sceptyczny, że, że będziemy się rzeczywiście budzić rano i celowo się zostawać w domu, siedzieć w domu, nakładać słuchawki i tak właśnie prowadzić te wszystkie codzienne czynności. Przy czym mm, uważa też, że jest to po prostu przydatne, jest to fajne narzędzie, żeby cieszyć się e, tymi wszystkimi możliwościami rozszerzonej rzeczywistości, e, na przykład właśnie w grach wideo. Ja się tutaj z tym zgadzam. No, mm, myślę, że przynajmniej za naszego życia to jest mało prawdopodobne, żebyśmy cały czas zostawali w domu i tylko siedzieli w metaversie, przy czym oczywiście to się będzie rozwijać, szczególnie teraz, kiedy tak się mm, tak mocno kieruje się ludzi, żeby siedzieli w domu, no to tutaj trochę takie tworzenie problemu i rozwiązywanie go, yy, myślę, że jest to dość niepokojące, trochę przypomina mi Black Mirror, tam był właśnie taki odcinek po-, bardzo podobny, ale, yy, no ale myślę, że, że jest na co patrzeć. I wracając jeszcze do, do branży gier wideo, yy, myślę, że te firmy właściwie no, mają się czym pochwalić, jeżeli chodzi o mm, utylizację tej, tych, tych wszystkich możliwości technologicznych właśnie wśród tych twórców Metaverse. I na przykład jeszcze przed I P O, które miało miejsce tej wiosny, założyciel Robloxa, N Y S E R B L X, David Baszucki powiedział, że Po- powiedział, jesteśmy pasterzami metaversu. I to jest akurat bardzo ciekawe, bo ta firma ma na przykład własną cyfrową walutę właśnie dla użytkowników o nazwie Robux. Przyciąga też fanów do wirtualnych wydarzeń, na przykład Chipotle Mexican Grill zapowiedział też, że stanie się pierwszą marką restauracyjną, która otworzy wirtualną placówkę w świecie Robloxa. Jest też oczywiście przykład Epic Games, czyli no twórcy, twórcy przeboju Fortnite'a. Zebrali miliard dolarów na rozwój w kierunku właśnie metaversu. I Fortnite też już wykorzystywał swoją technologię, aby przyciągać miliony osób na wirtualne koncerty z udziałem takich artystów jak na przykład Ariana Grande, Lil Nas X. I też no widzimy, jak tutaj już to wszystko wykracza poza same gry, jak to właśnie, jak tą wirtualną przestrzeń trzy D można właśnie fajnie utylizować, tudzież nie fajnie, co kto woli, do, do zastosowań właśnie niepowiązanych z samą rozgrywką. Warto też oczywiście wspomnieć, że większość udziałów Epica należy do prezesa, czyli Tima Sweeneya, a czterdzieści procent udziałów ma Tencent Holdings. No i właśnie teraz tak patrząc trochę szerzej, że w tym momencie, w tym momencie tutaj widzimy te wszystkie warstwy, tak? Meta i, i Mark Zuckerberg wyobrażają sobie świat, w którym spotykasz innych, żeby, żeby pracować, żeby się bawić, ale właśnie brać udział w rozrywkach, dbać o formę na przykład i moim zdaniem najważniejsze, żeby robić zakupy. I przykładowo Nike poszukuje już teraz projektantów do wirtualnej odzieży i złożyła wnioski o znaki towarowe dla swoich marek, ta, takich jak wirtualne markowe trampki, czy, czy tam buty, odzież. No i właściwie im szerzej na to spojrzymy i widzimy, że, że te przykłady właśnie te, tego zastosowania metaversum mnożą się z czasem. I, no ale warto na przykład też wspomnieć, że jeden fundusz cieszy się, że Facebook tudzież Meta przyciąga tą uwagę w stronę Metaverse, czyli The Round Hill Ball Metaverse E T F, ticker Meta, który właśnie poszukuje inwestycji w firmy, które angażują się w różne takie działania, czy dostarczają produkty, usługi, technologie, czy inne rozwiązania takie technologiczne, żeby skupiać tych ludzi w metaverse i właśnie zarabiają na, bezpośrednio bądź pośrednio na metaverse. Myślę, że jest to niesamowicie ciekawy temat. Myślę, że mamy tutaj trochę scenariusz właśnie jak z Black Mirror, gdzie myślę, że to jest bardzo dobry przykład, gdzie w jednym z odcinków właśnie bohaterowie żyli właściwie w takich, nazwijmy to, cyfrowych klatkach i no to, to, to nie było fajne, umówmy się. Natomiast te, takie rozkminki zostawiam już Wam. Macie, macie nad czym myśleć, wiecie, czego możemy się spodziewać. Myślę, że będzie to ogromny biznes w perspektywie następnych, to już raczej kilkunastu, kilkudziesięciu nawet lat, ale myślę, że będzie to też jeden z trendów, który gdzieś w przyszłości będzie się wyłaniał i nabierał tempa. No i co? No i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Myślę, że, myślę, że jest to bardzo ciekawy temat. Jak zawsze zapraszam Was też, żebyście odwiedzili naszego Facebooka, FinanceFlow, Instagrama o tej samej nazwie. Jeszcze raz zapraszam Was do dołączenia do naszej społeczności mailingowej finance flow kropka e-mail, gdzie naprawdę masę pracy robię, robię po prostu za Was, żebyście wiedzieli, co się dzieje na rynkach finansowych, jak na tym zarabiać, w co mogłoby być fajnie zainwestować, w co niekoniecznie. Naprawdę masa, masa, masa wiedzy. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Cześć.